Cześć, z tej strony Bartek Ogarek. Chcę wam pokazać mój rower z silnikiem. Tak to wszystko wygląda. Łańcuch, zębatka. On został pomalowany przeze mnie. Tutaj licznik widać. Oczywiście światełko jakieś. Tak samo z tyłu. O, tu. Gaszenie sprzęgła. Dzisiaj nie wiem, ile jest stopni. A, jeszcze mam pięćset sto jedenaście na liczniku. Był robiony remont, mogę tak powiedzieć. Około trzy cztery tysiące na nim przejechałem tysi- kilometrów. Tutaj jest tylko pokazane tyle, dlatego że od, od niedawna mam ten licznik. Więc kupiłem chiński licznik z Allegro, nie wiem, on tam pięćdziesiąt złotych kosztował. I powiem wam, nie kupujcie go. Nie pokazuje on dobrze. On lata, drgania na niego przechodzą i... Ale kilometry za to dobrze pokazuje. E, zaraz go tu odpalimy. E, no tak jak widać, no, nowe opony założyłem. Taki remoncik malutki. Opony. Przód, tył. E, a i głowica była robiona. Głowica? Tak, <laughs> głowica. E, cała góra była robiona, jest nowiutka. E, no, tutaj jak widzicie, to się wygląda. Jest paliwko do oczywiście te dwusów. Może nie widzicie, ale jest paliwko. No, zaraz to odpalę i przyjadę. Wy akurat nie macie akurat dzisiaj jak zobaczyć, bo nie wziąłem statywu. Więc widzimy się za chwilę.
Jak możecie zobaczyć, wyłączmy sanie. To jest silnik o osiemdziesiątka. Tak jak widzicie, on chodzi. Wam pokażę, że o co mi chodziło z tymi drganiami. O, widzicie? Ja nie, nawet nie jadę, a on pokazuje już.
Trochę kopci, bo jest zimny. Ale to jest normalne, się rozgrzeje i zero kopcenia. Pierścienie, tłok nowe. Tak to wszystko wygląda. Jeszcze oczywiście parę jest rzeczy do roboty, bo trytytki niepowcinane, yy, niepomalowane jeszcze to jest do końca. Tutaj jak widzicie może, tutaj jeszcze trochę muszę to przeczyścić, jeszcze raz to pomalować. Tu się telepie. Tutaj z tego względu, bo tu jest urwane, muszę to jakoś pospawać czy coś. No. Pokażę tak. E, maksymalna prędkość akurat ja nią osiągnąłem, to było pięćdziesiąt pięć na godzinę. E, moim zdaniem to jest w miarę duża nawet prędkość jak na rower, pięćdziesiąt pięć na godzinę. E, więc to nie jest najgorszy. Zobaczcie i e, zgasimy go.
No, gaszenie akurat dobrze, fajnie wszystko działa. Yy, spalanie wam powiem, mój ogólnie pisze, że około dwóch litrów na sto kilometrów, ale to jest nieprawda, wam powiem. Tak jak patrzyłem, to on pali mój przynajmniej dużo, dużo więcej, bo jak mu wciskam cały czas do końca na odcinku, to on pali, no to jest przy jaździe dwadzieścia trzydzieści na godzinę, no to może tyle pali, ale jak się jeździ dużo, dużo więcej niż tego, no to oczywiście zawsze do końca, bo to no, to on mój około pali trzy litry na sto, trzy i pół litra, coś takiego. Przynajmniej na zbiorniku, co on ma pojemność dwóch litrów, zrobiłem maksymalnie siedemdziesiąt kilometrów, więc siedemdziesiąt? Nie, źle. pięćdziesiąt ja zrobiłem przy takim jeżdżeniu z chłopakami cały czas. Więc zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Zostawiajcie łapki w górę oczywiście. No i do kolejnego odcinka. Cześć!